Przywitamy się ze sobą piosenką.
Pani zima.
Pani Zima wszystkim wita i o zdrówko pyta. Klaśnij w ręce Pani Zimie, powiedz swoje imię.
Hania. Dominik. Ja.
Tak. Witam Was, moi kochani, w naszym kolejnym odcinku już w nowym roku 2021. I zaczniemy od zabaw karnawałowych. Wyobraźcie sobie, że przenieśliśmy się teraz na karnawałowy bal i będą pojawiały się na nim różne zabawki. Najpierw na balu pojawiły się grube misie. Idą grube misie teraz. A po misiach pojawiły się skaczące pajacyki. A po pajacykach tancerze i tancerki kręcą się i obracają. A oprócz tancerzy i tancerek pojawiły się prawdziwe roboty. A oprócz robotów pojawili się prawdziwi żołnierze. Maszerują żołnierzyki. A oprócz żołnierzyków samochodziki, zygzaki McQueeny. I bal się zakończył. Pierwsze zadanie to chcielibyśmy Was nauczyć, jeżeli jeszcze nie znacie, zabawy w pingwinka. Jest ona bardzo prosta. Na początek w rytm muzyki idziemy na piętach, tak? Do przodu. Idziemy na piętach do przodu. O jak przyjemnie, o jak wesoło, pingwinka bawić. Na słowa sie, sie, sie podskoczymy. Sie, sie, sie. Raz nóżka lewa, wystawimy lewą nogę, raz nóżka prawa, wystawimy prawą. Do przodu, do tyłu i raz, dwa, trzy. Tak będziemy iść rządkiem. Ustawcie się po dwie, po trzy osoby, dobrze? Alusia, ustaw się, Dominik będzie dzisiaj pierwszy, będzie prowadził. Idą nasze pingwinki, a wy ustawcie się po dwie, po trzy osoby i ruszamy naszymi mini zaprzęgami. Uwaga, idziemy. O jak przyjemnie i jak wesoło, pingwinka bawi się, się, się. Idziemy. Raz nóżka lewa, raz nóżka prawa i skaczemy do przodu, do tyłu i raz, dwa, trzy. Idziemy dalej. O jak przyjemnie i jak wesoło, Pingwinka bawi się, się, się. Raz nóżka lewa, raz nóżka prawa, do przodu, do tyłu i raz, dwa, trzy. Idziemy dalej. O jak przyjemnie i jak wesoło, pingwinka bawi się, się, się. Raz nóżka lewa, raz nóżka prawa, do przodu, do tyłu i raz, dwa, trzy. A teraz, moi kochani, zadanie drugie. Pobawimy się w woźnicę i naszego konika. Pojedziemy po drewno do lasu. Ustawimy się za Hanią. Hania dzisiaj będzie naszym konikiem, a wy dobierzcie się w pary. Pierwsza osoba będzie konikiem, druga osoba będzie drwalem, a my jedziemy we trójkę. Uwaga. Iha, hopsasa, iha, iha, raz i dwa, ho, ho, hopsasa, jedzie konik, la la la. Pa, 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 hopsasa, pa, pa, pa. Dojechaliśmy na miejsce, stop! Pierwsza osoba, konik, grzebie nogą w ziemi, robi a drwal bierze siekierę i rąbie drewno. Uwaga. Ciach, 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 ciach. Zrąbaliśmy dużo drewna, teraz zbieramy je i wkładamy na naszego konika. Wóz jest pełen, jedziemy wolno. Dojechaliśmy na miejsce i przechylamy się, wysypujemy drewno. A teraz kto był ostatni, będzie pierwszy. Zamiana. Poprosimy teraz Dominika, żeby był pierwszy jako konik, a Ala będzie teraz ostatnia. Ala, wsiadaj i jedziemy. Iha, iha, hopsasa, hopsasa, jedzie konik, jedzie konik, hopsasa. Papa, rasiwa, jedzie konik, hopsasa, papa, rasiwa, jedzie konik, hopsasa. Dojechaliśmy na miejsce, stop koniku. Konik grzebie nóżką w ziemi, robi a drwal rąbie drewno. Haniu, rąbiemy. Zbieramy teraz drewno i wkładamy na konia.
Trzymaj.
Koniku Dominiku prosimy, żebyś zwolnił, bo jeszcze nie wszyscy wsiedli. Wsiadamy i jedziemy wozami wolno. No Zeszku, wolniej. I przechylamy się, wysypujemy drewno.
Teraz zamienimy się, moi kochani, jeszcze w ptaszki, które latają sobie zimą i szukają jedzonka. I to usłyszymy hasło karmnik, wylądujemy i nasze rączki zamienią się w dzióbki i będziemy dziubać po dywanie. Uwaga, uwaga. Ptaszki teraz sobie latają. Ćwir, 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 ćwir. Ćwir, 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 ćwir. Jedzonko, lądujemy. I dziubiemy, uwaga. Ptaszki zjadły, wstają i latają. Ćwir, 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 Haniu, ćwir, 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 ćwir. A tu zostaw. Lądowanie. Siadamy, siadamy, siadamy na dywanie, na piosenkę czas. A my zaśpiewamy. Już jesteśmy. Jak wiecie, w styczniu mamy czyjeś święto. Czy wiecie jakie? Czyje to święto?
Sylwestra.
Tak, najpierw jest Sylwester, oczywiście 31 i 1 stycznia mamy już Sylwester i... Haniu?
Babci urodziny i dziadka.
Tak, Dzień Babci i Dzień Dziadka. Świętujemy, że są razem z nami, tak, i że się nami opiekują. I z tej okazji mam przygotowaną dla Was piosenkę. Posłuchajcie jej, o czym ona nam opowie.
I wczoraj mój brat ciotacznie miał urodziny.
Tak, Tomełczku, to prawda. Słuchamy piosenki.
Dzień babci, dzień dziadka, to dopiero gratka. Wnuki pięknie są ubrane, mają buzie roześmiane. Niech nam żyje dziadek, babcia, niech im zdrowie służy. Niechaj uśmiech mają zawsze, aż po same uszy. Niech nam żyje dziadek, babcia, niech im zdrowie służy. Niechaj uśmiech mają zawsze, aż po same uszy.
Jeszcze druga zwrotka.
U babci, u dziadka troski dziś znikają. Dziś przyjmują małych gości, którzy życzą im radości. Niech nam żyje dziadek, babcia, niech im zdrowie służy.
Niechaj uśmiech mają zawsze, aż po same uszy. Niech nam żyje dziadek, babcia, niech im zdrowie służy. Niechaj uśmiech mają zawsze, aż po same uszy. Tak. To jest właśnie nasza piosenka. Tak jak Hania wspaniale przypomniała nam. Jest to piosenka z okazji Dnia Babci Dziadka. Może ktoś z Was powie nam, Czego w piosence życzyliśmy dziadkowi i babci? Hania, zapamiętałaś? Powiedz.
Radości.
Tak, życzyliśmy im, żeby mieli dużo radości. I żeby byli zawsze uśmiechnięci, żeby uśmiech mieli aż do ucha, do ucha.
Uśmiechnięci.
Tak? Taki wielki, szeroki uśmiech. Oraz życzyliśmy, żeby... Tomeczku, pamiętasz?
Żeby mieli bardzo dużo zdrowia.
Tak, żeby byli zdrowi, tak? Żeby mogli aktywnie z nami się spotykać, bawić i robić z nami różne fajne rzeczy.
No na szczęście teraz tego nie można, bo jest koronawirus.
Tak. Można, synku. Jak dziadek z babcią chcą, to można. Uwaga, uwaga. Dzisiaj nauczymy się samego refrenu. Niech nam żyje dziadek, babcia, niech im zdrowie służy. Niechaj uśmiech mają zawsze, aż po same uszy. Niech nam żyje dziadek, babcia, niech im zdrowie służy. Niechaj uśmiech mają zawsze, aż po same uszy. Tak, spróbujcie razem z nami powtórzyć refren. Uwaga. Niech nam żyje dziadek, babcia.
Niech nam żyje
Dziadek, babcia. Niech im zdrowie służy.
Niech im zdrowie służy.
Niechaj uśmiech mają zawsze.
Niechaj uśmiech mają zawsze,
aż po same uszy.
Aż po same uszy.
Domeczku. Uwaga, uwaga. Zaśpiewam dla was refren w wersji z dziurami. Pomóżcie uzupełnić brakujące słowa. Uwaga. Niech nam żyje Niech im zdrowie służy.
dziadek, babcia.
Niechaj uśmiech mają aż po same uszy. Niech nam żyje dziadek, babcia, niech im zdrowie służy. Niechaj uśmiech mają zawsze, aż po same uszy. Bardzo dobrze. Ja zaśpiewam wam zwrotki, a wy pomóżcie nam śpiewać refreny. Uwaga. Dzień babci, dzień dziadka, to dopiero gratka. Wnuki pięknie są ubrane, mają buzie roześmiane. I śpiewamy. Niech nam żyje dziadek, niech im zdrowie służy. Niechaj uśmiech mają zawsze, aż po same uszy. Niech nam żyje dziadek, niech im zdrowie służy. Niechaj uśmiech mają zawsze, aż po
same uszy.
Tak, u babci, u dziadka troski dziś znikają. Dziś przyjmują małych gości, którzy życzą im radości. I śpiewamy. Niech nam żyje niech im zdrowie służy.
dziadek, babcia,
Niechaj uśmiech mają zawsze, aż po same Niech nam żyje, niech im zdrowie, niechaj uśmiech mają zawsze, aż po same. Bardzo dobrze, wielkie brawa dla was. Pięknie, moi kochani, wspaniale śpiewaliście. A teraz pobawimy się w zabawę w babcie, dziadków i wnuczki. Czyli gdy gram wolno, chodzą pomalutku babcie i dziadziusie, ale gdy gram szybko, biegają szybkie wnuczki. Dobra, jesteście gotowi? To wstajemy, podnosimy się i najpierw, uwaga, idą dziadziusie i babcie. Tak, dziadek z babcią nie chodzą zbyt szybko. Szybkie wnuczki! I babcia i dziaduś. Tak, idziemy wolno. I szybkie nóżki. Bardzo dobrze. Dzisiaj też pobawimy się w zabawę w mroza, czyli gdy muzyka gra, ruszamy się, a gdy usłyszymy hasło mróz, zamarzniemy w jakiejś figurce. Dobrze?
Figurki, figurki.
Spróbujecie? Tak, uwaga, uwaga. Nasze figurki teraz skaczą jak zające. Mróz! Zamarzliśmy, nie ruszamy się. Dobrze. Słoneczko. I znowu się ruszamy. Mróz. Świetnie. Słoneczko. I znowu się ruszamy. Mróz. Nie ruszamy się. Dobrze. Słoneczko. I jeszcze raz się ruszamy. Mróz. I zastygamy w bezruchu. Słoneczko. Bardzo dobrze. A teraz, moi kochani, pobawimy się w jeszcze jedną zabawę. Poruszamy się do muzyki. Gdy muzyka gra, będziemy się ruszać. Gdy muzyki nie ma, przestaniemy się ruszać, tak? Będziemy ruszać się tylko w taki sposób, jak nam podpowiada muzyka. Zaczynam naszą zabawę. Najpierw sobie chodzimy.
Uwielbiam to.
Chodzimy w rytmie naszej muzyki.
I stop. A teraz jedziemy jak konik.
Gallop.
O, jedziemy i sztawiamy.
Iść
I sztawiamy.
I galop!
I stop. A teraz
Tiptoe.
skradamy się. A teraz uciekamy!
Run.
Atak koni! Atak dzików! I atak złodziei! Gdzie to była jumpera? O, to są skały w koblach.
Stop. A teraz jeździmy na łyżwach.
Skate.
I obroty. Jak na lodowisku.
My jesteśmy na
Jesteśmy na lodowisku, obroty. A teraz skaczemy.
Hop.
Domek skaczemy.
Bardzo dobrze. Wielkie, wielkie brawa ogromniaste dla was. Brawo. Siadamy sobie teraz wygodnie na dywanie. Zapraszam, zapraszam, siadamy na dywanie na zagadkę czas. A my śpiewamy. Już jesteśmy. Mam dzisiaj dla was taką krótką zagadkę. Będą to zagadki rytmiczne. I uwaga. Pierwszy rytm, który chciałem wam wystukać, brzmi tak. Pada śnieg.
Pada śnieg.
Wieje, wieje wiatr.
Wieje, wieje.
Biało, biało dziś. Biało, biało dziś.
Biało,
Tak, posłuchajcie jeszcze raz naszych trzech rytmów. Pierwszy rytm. Pada śnieg.
Pada śnieg.
Wieje, wieje wiatr.
Wieje, wieje wiatr.
Biało, biało dziś.
Biało, Biało.
A teraz wy musicie odgadnąć, czy to było pada, pada śnieg, wieje, wieje wiatr, czy biało, biało dziś. Tomeczku, usiądź skarbie.
Biało, biało.
Uwaga, uwaga. Wystukam sam rytm, a wy odgadnijcie. Co to było? Uwaga.
Pada śnieg.
Bardzo dobrze, Ala odgadła. Wspaniale. Biało, biało dziś. A to uwaga.
Biało, biało, Pada śnieg. Pada śnieg.
Dobrze, Tomeczku. Pada śnieg. A to?
Wieje, wieje wiatr.
Wspaniale, Haniu. Wieje, wieje wiatr. Bardzo dobrze odgadliście moje piosenki, moje zagadki rytmiczne, brawo. A teraz uwaga, czas na pożegnanie.
Czas na skakanie na rynku.
A dziś pożegnamy się tak. Najpierw bardzo wolno. Uwaga. Pożegnanie bardzo wolno. Do widzenia, dzieci. Teraz wy.
Do widzenia panu.
Do widzenia. A teraz szybkie pożegnanie. Do widzenia, dzieci.
Do widzenia panu.
I swoim pięknym głosem. Do widzenia, dzieci.
Do widzenia panu.
Do widzenia panu. Dziękuję wam serdecznie i do zobaczenia w następnym odcinku.
Do następnego.
Pa, pa!
Bye bye, see you soon.